Ivy, dziś jest twój wielki dzień. Wybierasz swojego pierwszego startera. Bulbasaur, Charmander czy Squirtle? Wybierz mądrze.
No to co, zaczynamy? Cześć, z tej strony Ivy, witam się dzisiaj z wami jak zawsze bardzo, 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 bardzo gorąco. A i nie bez powodu zmieniłam lekko to przywitanie. Czuję się, jakby coś tutaj, a konkretnie jakiś Charizard użył Heatwave'a. Jest naprawdę tak gorąco, że mam wrażenie, że zaraz się tutaj rozpłynę. Ale może to nie do końca tak źle, dlatego że dzisiaj pod lupę bierzemy kolejny produkt z kategorii Set Obsidian Flames. Produktem jest to oczywiście ETB. Tak, jest to produkt zdecydowanie przeze mnie i przez wielu z Was ukochany, z tego względu, że gwarantuje tutaj moc wyrażeń. Mamy tutaj m.in. kartę promo i tak, zgadliście, jeśli jeszcze nie wiecie, prezentować ona będzie tego oto gagatka, co zdecydowanie z racji bycia boomerem pokemonowym mega mnie cieszy. I tak, właśnie teraz słyszę muzykę z Pallet Town. Ale kochani, jako że ETB jest wypełnione dobrociami, nie ma tutaj totalnie na co czekać, w związku z czym, nim przejdziemy do otwieranka, wielkie dzięki dla PokeShop.pl za, jak zawsze, obdarowanie mnie tym oto produktem do dzisiejszego odcinka. A Was, kochani, jak zawsze zachęcam do zakupów tam i przypominam, że z kodem IVY macie aż 5% rabatu i to na calutki asortyment, więc lećcie po swoje Obsidian Flamesy, otwierajmy razem, wydropmy wszystkie Charizardy, które są tylko możliwe. No to jak, kochani, powiedzcie, czy wszyscy jesteśmy zgodni, że to właśnie teraz powinna nastąpić ta wiekopomna chwila, w której to po raz pierwszy otwieram ETB z Obsidian Flames. Nie chcę Wam spoilerować tyłu, w związku z czym od razu zabieram się za narzędzie zbrodni i lecimy. Następuje uroczyste zwolnienie blokady. Oczywiście mamy tutaj książeczkę, ale czy jest ona nam tutaj potrzebna z perspektywy takiej, że oglądaliście pewnie ostatni odcinek, w którym otwierałam całego booster boxa, ale w sumie, jeżeli jeszcze tego odcinka nie widzieliście, no to koniecznie odsyłam, bo zdecydowanie rozbił się bank, jeśli chodzi o dropy. Tak, powiem tylko nieskromnie, że padły 2 z 3 Charizardów. Ale żeby nie było, może to i dobrze się stało, dlatego że właśnie dzisiaj mamy czego szukać. No, ten wypadł akurat. To ma dzisiaj wypaść. Jeżeli wypadnie, <laughs> będę dzisiaj naprawdę niesamowicie zdziwiona. W ten oto sposób prezentują się koszulki. Fajnie, że mają jasny, taki chłodny, to znaczy srebrny tył. Tutaj oczywiście mamy standardowo karty energii. Tutaj oczywiście przegródki. Ej, tutaj czegoś zdecydowanie brakuje. Ten gagatek w sumie mógł się znaleźć też tutaj na drugiej stronie. Jeśli chodzi o kosteczki, to tutaj widzę, że w Scarlet i Violet nie szaleją. Bardzo często trafiają się właśnie te wersje kolorystyczne, tylko zmienia się tutaj kosteczka, która jest bardziej dopasowana do motywu ETB. Znaczniki, z czego ten wydaje się tutaj koniecznie potrzebny. 2, 4, 6, 8, 9 najnowszych, takich naprawdę wypchanych, solidnych tych boosterów. Oraz na sam koniec zostawiłam delicję, którą jest ta oto karta Promo i powiedzcie mi, czy Wam nie przykuwa się od razu na myśl Pallet Town, gdzie mamy i PJ-e, i właśnie możliwość wyboru startera, którym, jak wiecie, jednym z nich właśnie był Charmander. Bawi mnie po prostu sam zamysł, sam pomysł na tą ilustrację. Okej, jako że w mojej dłoni booster już mamy, no to nic nie czekamy i lecimy z otwieraniem. Podoba mi się to, że została lekko zwiększona ilość tych boosterków w ETB-kach. No i co muszę przyznać, do tych boosterów troszeczkę ciężej się dobrać niż do takich bardziej standardowych, to znaczy może Paldea Evolved <laughs> dla porównania, bo generalnie zauważyłam, że co któryś dodatek ma właśnie takie bardziej oporne opakowania. Z tego co pamiętam, to chyba Brilliant Stars był najbliżej tego wrażenia, chociaż mogę się tutaj mylić. A, i jeśli chodzi jeszcze o karty, których tutaj szukamy, no to również oczywiście Pidgeotto, którego mi brakuje do kompletu z PJ-em i Pidgeotem. A póki co mamy tutaj Melmetala i Exa. Więc można powiedzieć, że już jako tako coś tam z tego ETB wypadło, chociaż patrząc tutaj na pull rate'y, oczywiście nie ukrywam, że spodziewam się tutaj czegoś zdecydowanie lepszego. A z takich nowostek, bo słuchajcie, czym byłby najnowszy odcinek u mnie? O, a propos, miałam właśnie mówić o ewolucji potencjalnej tego Pokemona. Pojawiła się nowa forma, która nazywa się Poltchageist. I tak, dotyczy, jak się możecie domyślać, właśnie <laughs> maczy, którą notabene uwielbiam. <laughs> Zaraz się tutaj naprawdę rozpłynę. Słuchajcie, przed nagrywaniem tego odcinka doszłam do wniosku, że oni zdecydowanie wiedzieli, kiedy ten dodatek wypuścić, bo naprawdę nie jestem w stanie już troszeczkę znieść gorąca. A uwierzcie mi, że od tej lampy trochę to daje. Słuchajcie, nie mówcie mi, <laughs> że to będzie tak, że ETB tak wcale nie popisze się w porównaniu do Booster Boxa. Mam nadzieję, że tam nie wyczerpałam swojego szczęścia na najbliższe kilka odcinków, bo zdecydowanie byłoby mi <laughs> smutno. <laughs> Teraz nie ukrywam, że głosy wielu z Was, to znaczy jakiejś tam części ludzi, która napisała mi komentarze, za co oczywiście serdecznie dziękuję i oczywiście zachęcam Was do pisania komentarzy. Niech te nasze filmy, niech ta twórczość się tutaj nosi, żeby docierać do jak największej liczby ludzi. W końcu jakby nie było, czym więcej nas jest w tym temacie, tym jest weselej, bo można powiedzieć, że mamy większą okazję, żeby dzielić się z kimś swoimi zainteresowaniami, a jak wiadomo, to buduje. <laughs> No i przy okazji, otwierając więcej kart, pada więcej dobrych dropów. Kolejna karta EX, tym razem Greedent.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Tak, nie chcę być inaczej, kochani. Ten jest tym właśnie dziewiątym. W związku z czym staje się on automatycznie honorowym boosterem, zatem no to Charizardzie. Nie bez kozery, nie bez powodu zostawiłam go tutaj na ostatnie honorowe miejsce. Czy ten booster uchroni nas przed dewastacją tego odcinka? Sprawdźmy.
Ten może otworzę tak przy Was nawet zmienię z tyłu kartę do przodu. Wiem, że niektórzy rezygnują z tego ruchu, jednakże mi tak naprawdę z czegoś brakuje, szczególnie, że głównie przyzwyczajona byłam do tego, prześliczny swoją drogą Vulpix, że przewracam trzy karty do przodu. Mamy tutaj Arwena, który mam nadzieję, chociaż zwiastuje tutaj jakiegoś trainera. Czy tak będzie, kochani? Czy tak będzie? Sprawdźmy to. Ostatnią kartą w dzisiejszym odcinku jest Pampryczka. <clears throat> Kochani, powiem tak. Na chacie miałam 3 ETB-ki. 3. 3. <laughs> To znaczy, że dokonałam dobrych wyborów, bo te dwa, które na pewno miały lepsze tropy od tego, poleciały do widzów. W związku z czym ja się tutaj bardzo cieszę. Przy okazji oczywiście również nie mogę odmówić tego, że otwieranie ETB to była dla mnie jak zawsze wielka przyjemność. Fajnie, że byliście ze mną. Jeżeli film Wam się podobał, łapeczka w górę. No dobra, proszę, zróbcie to chociaż na pocieszenie. <laughs> Subskrypcja i co najważniejsze, mam nadzieję, że widzimy się już kolejnym razem. Cześć!